Witamy na kanale Ekopartner. Kolejna magiczna miejscowość, okolice Płocka, tuż nad piękną Wisłą. I ręka w górę, kto wiedział, że Płock był przez krótką chwilę stolicą Polski. Dzisiejsza realizacja to dom parterowy, niewielki, ale zamieszkały przez jedną sympatyczną osobę i do tej pory opalany paliwem stałym. Nasza rola polega na tym, aby uzupełnić o bezobsługowe ogrzewanie na czas, w którym się nie będzie chciało albo po prostu zabraknie siły. No i jak sami widzicie, jesteśmy mocno otwarci na takie zapytania, a więc do dzieła!
Cześć, Heniu. Cześć.
Przywitano nas tu miło i sympatycznie, bez wyjątku.
Pan słodzi, panie Przemku?
Szefowa nie słodzę.
Pomysłodawcą całego systemu ogrzewania jest Zbyszek z Domowych Ewolucji. Pokrótce idea jest taka, żeby w dużym zbiorniku gromadzić temperaturę zagrzaną w drugiej taryfie, czyli tańszej, i zgromadzoną energię wykorzystywać w przeciągu całego dnia. Wielkość zbiornika, moc grzałek, zabezpieczenia oraz zegary czasowe. To wszystko w zespół powoduje, że ogrzewanie jest praktycznie bezobsługowe. W eksploatacji będzie droższe od pompy ciepła, ale na start wydajesz zdecydowanie mniej pieniędzy. Część instalacji była wykonana już w polipropylenie, więc dostosowujemy się do obecnej sytuacji. Szafa zarządzająca, komputer, podmieszanie oraz podlicznik do kontroli wydatków. Wszystko to po to, aby w domu była stabilna temperatura. Natomiast wodę użytkową będzie ogrzewał taki boiler. O, i lewy zawitał, hybrydowy z firmy Ariston, czyli i grzałki, ale również pompa ciepła. Wbudowany algorytm pilnuje tego, aby woda była cały czas dostępna. Wówczas, gdy spadek temperatury jest znaczny, do wspomagania pompy ciepła wkraczają grzałki. Urządzenie bardzo ciekawe, ma czerpnie, jak i wyrzutnie w tym pomieszczeniu, w którym wisi, dzięki czemu nie musimy ingerować w ścianę zewnętrzną. I w wyniku podziału obowiązków prace postępują na tyle szybko, że możemy uzupełniać część hydrauliczną, ale najpierw płukanie. No i pamiętacie, jak na początku mówiłem, że jest miło i gościnnie? Bardzo przytulnie, bardzo kameralnie, bardzo smacznie. A i tak mi nie uwierzycie, że pani odrestaurowała meble samodzielnie. Główną zaletą tego urządzenia jest to, że jest niemal bezobsługowe, zaprojektowane i wykonane w taki sposób, żeby było przyjazne do obsługi.
Jak są wszystkie trzy włączone tak jak tu, wszystkie trzy lampki grzeją, wiemy, że grzałka grzeje swoją muchę.
Skupiamy się na prostocie, estetyce, ale jak również nie pozostawiamy samego klienta z tym urządzeniem.
Natomiast my mamy wszystko poustawiane, więc tak naprawdę nic tam nie musi ustawiać.
Urządzenie jest zaprogramowane przez instalatorów w taki sposób, aby użytkownik wyłącznie kontrolował ciśnienie, zużycie prądu, a cała reszta robi się i pilnuje automatycznie. Zawór trójdrożny pilnuje, aby temperatura na układzie grzewczym była zawsze pod kontrolą, a termostat pokojowy z przyjaznym wyświetlaczem, jak również intuicyjną obsługą będzie pilnował stałej temperatury.
A tu pan sobie może
Nawet sobie sprawy nie zdajecie, ile to trzeba cierpliwości.
Tu jest napisane, wejść do menu, przytrzymać 5 sekund, aż wyświetli się F11.
No cóż, nasza misja pod Płockiem dobiega końca. Instalacja sprawna, dystrybucja ciepła do domu odbywa się w sposób niezaburzony. Klient przeszedł test eksploatacji wręcz wzorowo, więc pozostaje nam tylko posprzątać i pozbierać narzędzia. A, no i trzeba się z gospodarzami pożegnać.
Heniu, jako partner jedzie do domu, dobrze?
Te muszą baniaki mieć swoje miejsce, fajnie, że są schowane.
I w tym materiale to już jest wszystko, my wracamy nad swoją Odrę. Jeżeli chcesz mieć święty spokój, tak jak ta pani, że wszystko będzie zrobione jak trzeba, skontaktuj się z nami. Zapraszam serdecznie, trzymajcie się, cześć.